Witam Państwa bardzo serdecznie, mówi Małgorzata Citko dla Centrum Studiów Polska-Azja. Znajdujemy się dzisiaj w stolicy Japonii, Tokio, kilka dni po uroczystych obchodach rocznicy katastrofy, jaka nawiedziła Japonię, a w szczególności region Tohoku dnia 11 marca 2011 roku. Rok 2011 był dla Japonii niezwykle trudnym okresem w historii tego kraju. Fala tsunami była bowiem bezpośrednią przyczyną śmierci co najmniej 16 tysięcy obywateli tego kraju oraz zniszczeń o wartości setek miliardów dolarów. Falę tsunami wywołało trzęsienie ziemi o sile 9 stopni w skali Richtera. Jego epicentrum znajdowało się około 70 km od wschodniego wybrzeża wyspy Honsiu. Trzęsienie ziemi było również bezpośrednią przyczyną awarii elektrowni atomowej Fukushima 1, której skutki po dziś dzień odczuwalne są w japońskim sektorze energetycznym. Chciałabym jednak skoncentrować się dzisiaj na obchodach rocznicy katastrofy 11 marca. Zarówno obecny premier Japonii Yoshihiko Noda, jak i cesarz Akihito obecni byli na uroczystościach upamiętniających ofiary fali tsunami. Około 1200 osób pojawiło się na uroczystości, która miała miejsce w ubiegłą niedzielę 11 marca 2012 roku w Teatrze Narodowym znajdującym się w dystrykcie Chiyoda w Tokio. Dokładnie o godzinie 14:46, która jest oficjalnym czasem nadejścia fali tsunami, zebrani uczcili pamięć ofiar katastrofy minutą ciszy. Wśród zebranych znaleźli się najwyżsi rangą urzędnicy państwowi, ministrowie, ambasadorowie, przedstawiciele rządu oraz kilkadziesiąt osób reprezentujących rodziny ofiar z regionu katastrofy. Cesarz Akihito, który przeszedł w ostatnim czasie operację wszczepienia bypassów, wygłosił przemówienie, w którym wyraził nadzieję, iż naród japoński otrząśnie się ze skutków katastrofy, choć z pewnością nie będzie to łatwe. Cesarz wyraził również wdzięczność dla wszystkich, którzy pomogli przy odbudowie regionu dotkniętego katastrofą, jak również dla społeczności międzynarodowej, która w błyskawicznym tempie pośpieszyła Japonii z pomocą. Przemówienie wygłosili również premier Noda, który obiecał przyspieszenie rekonstrukcji regionów objętych katastrofą. Przedstawiciele rodzin ofiar również wygłosili przemówienia, dzieląc się z zebranymi historiami swoich bliskich. Należy również wspomnieć, iż oprócz oficjalnych obchodów rocznicy katastrofy z dnia 11 marca 2011 roku, w ubiegłą niedzielę odbył się szereg oficjalnych i nieoficjalnych uroczystości w wielu miejscach Japonii, w tym w tokijskim parku Hibiya, gdzie pojawiły się nawet osoby z japońskiego show biznesu, jak również w prefekturach Fukushima, Iwate i Miyagi, które ucierpiały w katastrofie najbardziej. Okazuje się bowiem, że pomimo starań rządu japońskiego oraz władz lokalnych, skutki katastrofy nadal są w tych regionach widoczne, a życie codzienne nie powróciło jeszcze do normy.
Największym problemem zdaje się usunięcie odpadów, które nadal zalegają w wielu miejscach katastrofy i które prawdopodobnie pozostaną nienaruszone jeszcze przez kilka lat. Problemem nie są jednak same odpady, lecz również obawa, iż zawierać one mogą substancje toksyczne lub iż napromieniowane zostały w wyniku kryzysu elektrowni atomowej w Fukushimie. Rząd Japonii zaprzecza jednak, aby istniało jakiekolwiek niebezpieczeństwo skażenia. Poza tego rodzaju przyziemnymi problemami istnieje jeszcze inny aspekt efektów katastrofy, który dotyczy bezpośrednio mieszkańców tych regionów. Ponieważ cała uwaga skoncentrowana jest obecnie na rekonstrukcji zabudowań i infrastruktury, w społecznościach zamieszkujących prefektury dotknięte katastrofą istnieje powszechna obawa o przyszłość. Ludzie mają problem ze znalezieniem pracy, co uniemożliwia poczynienie jakichkolwiek planów długoterminowych i nie sprzyja stabilizacji. Wiele osób, które przetrwały falę tsunami, ma ponadto problemy z koncentracją i cierpi na bezsenność. Odbudowa regionów dotkniętych falą tsunami nie ogranicza się zatem jedynie do aspektu materialnego. Konieczna będzie z pewnością również tak zwana odbudowa niematerialna, psychologiczna, a może nawet duchowa, która pozwoli tym ludziom z optymizmem spojrzeć w przyszłość. Dla Centrum Studiów Polska Azja mówiła dla Państwa z Tokio Małgorzata Citko.
絶対置いてある。
ニュースをお伝えしました。
絶対置いてある。